Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałem przedstawić kolejny ciągnik rolniczy. Tym razem jest to Claas Ares pięćset pięćdziesiąt siedem A T Z. Ciągnik z dwa tysiące ósmego roku z przebiegiem pięć tysięcy osiemset godzin pracy, jak dobrze pamiętam. Przebieg udokumentowany. Jak maszyna wygląda i funkcjonuje, zobaczcie sami. Ciągnik wyposażony w oryginalny ładowacz czołowy. Jest to M X, tylko oryginalnie zakładany jest malowany w różnych barwach ciągników w Claasie. Tak jak widać, w John Deere na zielono, w Fendzie na inny odcień zielonego. Opony ciągnik naprzód dostał nowe. Z tyłu ciągnik posiada oryginalne ogumienie z dwa tysiące ósmego roku, co świadczy o jego niskim przebiegu i zużyciu. Wychodzi, działa, funkcjonuje świetnie. Wszystko, w co maszyna wyposażona, jest sprawne, łącznie z klimatyzacją. Ciągnik dobrze wyposażony, skrzynię Dyna sześć, a nie Dyna cztery, co często się zdarza przy czterocylindrowych ciągnikach. Mamy tutaj skrzynię dwadzieścia cztery dwadzieścia cztery, czyli Dynę sześć w przypadku skrzyń fergusonowskich. Wałek z funkcją Eco, skrzynia z funkcją Auto i Eco Shiftu, czyli obniżania prędkości silnika przy najwyższym biegu, obniżania obrotów silnika. Ciągnik funkcjonuje, powiedzieć, że świetnie, to za mało. Bardzo ładny, niezniszczony środek, oryginalny fotel kierowcy, oryginalny fotel pasażera, podłoga niewytytłana, pięć tysięcy sześćset dwadzieścia dwie godziny pracy. Pomyliłem się o dwieście godzin. Spróbujemy traktorkiem się kawałek przejechać. W środku chłodno, klima działa. Trzy rozdzielacze mechaniczne, E H R, włącznik wałka, włączniki napędu, blokady, włącznik, yy, dźwignia nastawu prędkości wałka i funkcja Eco, lewarek od skrzyni biegów oraz lewarek od ładowacza. Spuszczamy ręczny, rewers do przodu i jedziemy. Ciągnik chodzi naprawdę doskonale.
A, na rewersie pokażę. Nie tarpie, nie szarpie. Chodzi luks. Mamy tutaj silnik z pompą bez common raila. sto pięć koni. Włączam funkcję Eco. Auto. Raczej chciałem powiedzieć. Chociaż nie. Jeszcze wyłączę auto, żeby pokazać, że obniża obroty silnika. Jedziemy na D cztery, D pięć na przedostatnim biegu. Jedziemy prawie czterdzieści na godzinę, pełne obroty silnika. Włączamy ekobieg. Ciągnik delikatnie nam przyspiesza, jednocześnie obniża obroty. Zachowuje się świetnie, jest bardzo dynamiczny. Nie trzeba go prosić, żeby jechał. Funkcjonuje naprawdę, naprawdę znakomicie. Pierwszy człowiek, co przyjedzie obejrzeć ten ciągnik, jeśli go nie kupi, to znaczy, że nie nadaje się do zakupu takiej maszyny. Chyba że szuka czegoś innego oczywiście i sam nie wie, czego szuka. Natomiast jeśli ktoś szuka podobnej maszyny, to nie da się jej nie kupić. Zmieniam połówki do dołu. Prawie nie czuć w ogóle. Szedłem już na C. Bez żadnego tarpnięcia, zupełnie bez niczego. Zmienił wszystkie biegi bardzo płynnie. Jesteśmy na C dwa teraz. C jeden. Włączę teraz funkcję auto, żeby samemu nie przerzucać. Zmienił nam zakres automatycznie.
Zakresy zmienia płynnie, połówki w każdym zakresie bardzo płynnie, bez tarpania, szarpania. No maszyna chodzi fest. Nie da się jej nie kupić. Jeśli nie taka, no to już zostaje tylko nowy ciągnik. A nowe wiadomo jakie są. Na gwarancji, która nic nie obejmuje. I bez serwisu nie podchodź. Będę teraz puszczał gaz. Ciągnik sam zmienia połówki. Zrobił to bardzo ładnie, płynnie, wręcz bezszelestnie. Wyłączam funkcję. Jest to ciągnik z tych, co spod siebie ziemię rwą. Hamuje elegancko. Nie dymi, nie kopci, działa świetnie. Ryż rusza płynnie z samego rewersu. Zapraszam do oględzin, do zakupu w tygodniu do godziny siedemnastej, w sobotę od dziesiątej do czternastej. Pozdrawiam wszystkich. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.